Szanowni Państwo, w Przewodowie mieliśmy do czynienia z tragicznym wypadkiem, za który strona ukraińska powinna szczerze przeprosić i zadośćuczynić ofiarom, rodzinom ofiar. To jest elementarz relacji międzynarodowych. Niestety nie mamy do czynienia z taką postawą, ale co gorsza, mamy do czynienia też z postawą fatalnego mataczenia ze strony rządu Rzeczpospolitej Polskiej, rządu PiSu. Kilka godzin po tej tragedii było jasne i znalazło to wyraz w między innymi komunikatach Pentagonu, między innymi komunikatach ze strony amerykańskiej, że jest to wypadek z udziałem rakiety obrony przeciwlotniczej ukraińskiej. Szanowni Państwo, poinformował o tym Pentagon, poinformowały o tym Stany Zjednoczone. Oświadczenia w tej sprawie wydała Moskwa, oświadczenia w tej sprawie wydał Kijów. Tutaj niestety nie mogliśmy liczyć na szczerość i na prawdę, a ze strony rządu nie było w tej sprawie komunikacji w ogóle. Nie było szczerego, uczciwego podejścia. Były próby, najpierw, i to był spin medialny, który wychodził ze strony rządowej, że najpierw próbowano to zepchnąć na jakiś wybuch kukurydzy czy tego typu inny wypadek przy pracach rolnych. Następnie mieliśmy wielogodzinne milczenie, następnie mieliśmy bardzo niejasne komunikaty, no i odstawianie trochę szopki ze strony rządu w późnych godzinach nocnych. Szanowni Państwo, to się wydarzyło na polskim terytorium. To nie jest poważne zachowanie ze strony polskiego rządu. Musimy oczekiwać relacji transparentnych, uczciwych i nie mogą się Polacy dowiadywać z CNN, z BBC, z Fox News informacji na temat tego, co się dzieje na polskiej ziemi. To jest zupełnie absurdalne. I rząd musi oczekiwać ze strony również władz ukraińskich, z racji tego, że Polska jest państwem, które w największym stopniu pomaga Ukrainie w trakcie toczącej się wojny, pod każdym względem musimy oczekiwać jasności, transparencji i uczciwych, normalnych relacji. Oddaję głos mecenasowi Jackowi Wilkowi.
Szanowni Państwo, Konfederacja podkreśla od zawsze, że w polityce zagranicznej, w stosunkach międzynarodowych państwa powinny się kierować i tak naprawdę kierują się w większości swoim interesem przede wszystkim, swoją kalkulacją zysków i strat i że taka właśnie powinna być zawsze polska polityka, nie oparta o emocje, sentymenty, Różne kwestie PR-owe, ale właśnie oparta o kalkulację zysków i strat, o interes narodowy. Jest oczywistym, chociaż może brutalnym faktem, że tutaj mamy nieco inne interesy, ponieważ w interesie Ukrainy jest to, aby wciągnąć inne kraje do tej wojny, ale w interesie Polski jest to, aby do tej wojny się nie dać wciągnąć, aby się nie dać sprowokować. I tutaj każde działania powinny właśnie iść w tym kierunku, aby Polska nie dała się sprowokować, nie dała się wciągnąć, ale w kontekście tego pojawia się oczywiście znowuż problem jakże słabej obrony, jakże słabych, z kiepskiego stanu polskich sił zbrojnych, skoro w takiej sytuacji nie zadziałały żadne systemy, a w każdym razie nic o tym nie wiemy, żeby jakikolwiek polski system tutaj zadziałał, żeby był skuteczny, żeby wykrył, żeby zneutralizował to zagrożenie, żeby zestrzelił nadlatujące do Polski pociski i tak dalej, i tak dalej. O tym oczywiście powinni się wypowiadać specjaliści, ale wygląda to bardzo, bardzo źle. My natomiast podkreślamy i mówimy znowuż po raz kolejny, od już wielu lat przypominając, że naprawa, poprawa, modernizacja polskich sił zbrojnych to jest element absolutnie podstawowy, że dopóki nie zaczniemy poważnie traktować stanu polskiej armii, stanu polskiego uzbrojenia, stanu polskiego wyszkolenia naszych sił zbrojnych, to widząc na tym przykładzie, jak łatwo można polskie granice przekroczyć, jak łatwo można wtargnąć na polskie terytorium, zdajemy sobie sprawę z tego, jak wielkie tak naprawdę jest zagrożenie, w jakim jesteśmy niebezpieczeństwie. I to nie są żarty, ponieważ do tej pory można było zaklinać rzeczywistość, mogliśmy słyszeć, jakie to będziemy mieli świetne właśnie uzbrojenie, jakie świetne środki obrony i tak dalej, i tak dalej, a tymczasem wlatuje coś na nasze terytorium i nic się nie dzieje, można powiedzieć. Nie jesteśmy w stanie tego ani zidentyfikować, ani wykryć zawczasu, ani tym bardziej zneutralizować. A więc to pokazuje, to jest taki test i to jest prawdziwy sprawdzian tego, jak tak naprawdę wyglądają, w jakim stanie są nasze siły zbrojne, nasza obrona narodowa. Przekazuję głos panu posłowi Grzegorzowi Braunowi.
Szczęść Boże i kondolencje, wyrazy współczucia od całej Konfederacji adresowane do rodzin najbliższych, ale także pogrążonych w żałobie przyjaciół, sąsiadów, tych, którzy zginęli. Zginęli w sytuacji naprawdę statystycznie niewyliczalnej, no a w realiach politycznych sytuacji niedopuszczalnej. Realia bowiem polityczne są takie, że nominalnie Polska pozostaje państwem neutralnym. Nominalnie, ale niestety już nie w praktyce, ponieważ retoryka władz warszawskich od przełomu lutego, marca, ba, nawet wcześniej, Na siłę czyni z Polski stronę wojującą. No a kto jest, angażuje się w konflikt wojenny, na tego spadają ciosy. Niezależnie od tego, czy dobrze, czy błędnie wymierzone. I tu nasze uwagi kierujemy do rządu i prezydenta. Należy jeszcze raz skorzystać być może z tej nieszczęśliwej okazji do tego, żeby przemyśleć te kwestie. Czy to jest rozważne rezygnować ze statusu neutralności w sytuacji, w której za granicą toczy się wojna? Co do Kijowa, tam żadnych uwag nie mamy, bo nie mamy wpływu na to, że reżim kijowski nie skorzystał z okazji, żeby się zachować jak trzeba, żeby się zachować uczciwie. To pan prezes Winnicki bardzo łatwo zdefiniował, bardzo prosto, co należało zrobić w tej sytuacji. No niestety prezydent Zełenski idzie w zaparte i to jest, cóż, charakterystyczne. Charakterystyczne dla turanizmu, talmudyzmu i banderyzmu, ta niezdolność organiczna do mówienia prawdy, ta skłonność nieprzeparta do manipulowania faktami, etyka i prawda li tylko sytuacyjne. To, co aktualnie dla nas dobre, to jest prawdziwe bądź nieprawdziwe. No i znowu pana Zełenskiego nie skorygujemy, nie wychowamy, to dorosły człowiek, ale jakże martwić i oburzać powinno każdego polskiego patriotę, polskiego państwowca, że reżim warszawski przyjmuje te standardy za swoje i występuje w charakterze PR-owca Ukraińców i media reżimowe zwane dla zmylenia przeciwnika publicznymi przez kilkadziesiąt godzin kluczą, kręcą, lawirują, pudrują tę sytuację po to, żeby, no cóż, żeby nie powiedzieć prawdy. I to jest niebezpieczne. Jeszcze myślę, że należy się publiczności informacja o przebiegu wczorajszego posiedzenia Biura Rady Bezpieczeństwa Narodowego, w której uczestniczył przedstawiciel naszego koła. I ja myślę, że najbardziej znamienna będzie taka informacja, że niektórzy, a imiennie wicemarszałek Sejmu Terlecki, wyrażali tam nieukontentowanie z tego powodu, że to nie była jednak rosyjska rakieta, ponieważ tak wynikało z kontekstu sytuacyjnego, cieszyliby się, Mając podstawy do dalszego egzaltowania opinii publicznej i eskalowania zaangażowania Polski w wojnę. Zwracamy uwagę na to, że jedna jedyna konfederacja upomina się między Zjednoczoną Prawicą a totalną opozycją, jedna jedyna konfederacja upomina się o to, żeby zachować zdrowy rozsądek, żeby kierować się polską racją stanu, polski interes narodowy przedkładać nad jakikolwiek inny, nie dlatego, żebyśmy komukolwiek źle życzyli, tylko po prostu taka jest hierarchia naszych obowiązków. Obowiązków naszych polskich narodowych i obowiązków naszych jako polskich polityków. A tu widzimy, że życie polskich ofiar okazuje się nagle jakąś cyfrą po przecinku, tak, zerem w rachunku, bo jest ważniejsze, żebyśmy, jak to słyszę w reżimowych mediach, że nie martwi ich tak bardzo to, że ludzie zginęli, jak to, że się rozjechała, jak to oni mówią, narracja kijowska i narracja warszawska. Tak? Sami posługują się tym terminem narracja, a więc nie fakty, nie rzeczywistość, tylko prawda. Tylko Konfederacja upomina się o prawdę, która na dłuższą metę, ani w polityce historycznej, ani w polityce bieżącej, ona nie szkodzi, szanowni państwo. Ona nie szkodzi. Tylko na prawdzie bowiem można budować jakąkolwiek przyszłość, dobrą przyszłość. Dziś trudno dopatrzyć się tej dobrej przyszłości, no ale żebyśmy to wszystko przeżyli, zdrowi byli i żeby Najjaśniejsza Rzeczpospolita to przetrwała. To wszystko z naszej strony. Czy są...
Dwie uwagi jeszcze takie
Bardzo proszę.
z pogranicza polityki i wojskowości. Szanowni Państwo, słyszymy taką narrację ze strony rządu, no, że oczywiście jest to odpowiedzialność rosyjska i nie mamy prawa niczego żądać od Ukrainy, w związku z tym, że to Rosja rozpętała wojnę, jest agresja oczywiście i Rosjanie wystrzeliwują rakiety. Tak to zgadza się, że Rosjanie wystrzeliwują rakiety, tak to zgadza się, że Ukraina się broni, a Rosja jest agresorem, ale szanowni Państwo, z faktu, że jest zima, nie można usprawiedliwiać wszystkich wypadków drogowych, które się dzieją w okresie zimy i mamy prawo znać okoliczności, i mamy prawo znać prawdę i mamy prawo do tego, żeby Ukraina zachowała się w tej sprawie jak należy. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz. Pojawiają się głosy, że żadne państwo na świecie nie jest zdolne bronić całej swojej przestrzeni powietrznej przed atakami. To też zgoda, że jest czymś niemożliwym obrona przed zbłąkaną rakietą całej przestrzeni lotniczej, ale szanowni państwo, nie mamy wojny na wszystkich naszych granicach.
Mamy wojnę na tej jednej konkretnej, u tej jednej konkretnej granicy i możemy się spodziewać tego typu incydentów właśnie na tym pasie granicy z Ukrainą, bo tam się toczą działania wojenne, tam trwa agresja rosyjska. W związku z tym koncentracja uwagi, sił i środków w tym obszarze jest czymś oczywistym. Dlatego odrzucamy też te oskarżenia, że Polska musi być zupełnie bezbronna, bo przecież nie da rady naraz bronić całego obszaru i całej przestrzeni powietrznej nad Polską. Nie da rady, ale na szczęście ta wojna nie toczy się na wszystkich polskich granicach, więc tam powinna polska armia i polski rząd, który od lat zapewnia, że mamy świetną obronę przeciwlotniczą i coraz lepszą, powinien tam skoncentrować wysiłki, żeby do takich przypadków nie dochodziło.
I jeszcze jedna kwestia, bo tak jak mówi pan prezes Winnicki, prawda, o tej nagłym rzekomym imperatywie niedziałania zbyt intensywnego w sferze obronności, to zwróćmy jeszcze uwagę, że również podsunięto opinii publicznej taki fałszywy imperatyw, cisza w eterze, niedziałanie w sferze komunikacji z opinią publiczną.
Wszyscy inni działają.
Nagle podniesiono to do rangi cnoty, że rząd, że prezydent milczeli przez długie godziny. No tak naprawdę dopiero po upływie doby jakoś ta sytuacja została, powiedziałbym, zaklajstrowana, załatana została ta.
Chociaż wszyscy inni zainteresowani nie milczeli.
Chociaż wszyscy... Tak, no więc, szanowni państwo, no my się nie zgadzamy na to, żeby prędzej miał opinię, głos w sprawie cudzy prezydent z Bali niż własny prezydent z Belwederu. My się tego domagamy, żeby była komunikacja, ponieważ, uwaga, to nie jest tylko kwestia komfortu, że Konfederacja Ciekawska chciała wcześniej wiedzieć, prawda? Nie, to jest kwestia bezpieczeństwa, dlatego że cisza w eterze otworzyła właśnie na długie godziny przestrzeń dla manipulacji i prowokacji, szanowni państwo. Niektórzy reżimowi funkcjonariusze mediów dawali do wiwatu jeszcze wczoraj rano. Mówili, że rakiety rosyjskiej produkcji, albo wprost rosyjskie rakiety, prawda?
Nie. Pan poseł Poncyliusz z kolei z Platformy Obywatelskiej już się wybierał na Kaliningrad.
O! No proszę. No więc, szanowni państwo, otworzenie pola dla prowokacji, oczywiście największym prowokatorem okazał się prezydent Zełenski, który wprost podjudzał, podżegał i niektórzy to podchwycili i z polskiej strony Uzyskał Zełenski odpowiedź taką właśnie ludzi takich gorliwych, chętnych, bojowych, że już na Kaliningrad królewiec by ruszali.
Także to rzeczywiście było niebezpieczne, taka cisza.
Nie z Konfederacją. Konfederacja, szanowni państwo, studzi. Konfederacja domaga się informacji po to, żeby nie pracować z emocjami, tylko pracować z faktami.
I Konfederacja podkreśla, po pierwsze, bezpieczeństwo polskich obywateli ma gwarantować polska armia, a po drugie rząd ma gwarantować to, że nie zostaniemy wciągnięci do tej wojny.
Stop wojnie, stop wciąganiu Polski w wojnę. Dziękujemy za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Z Panem Bogiem.